When this baby hits eighty-eight miles per hour, you're gonna see some serious shit.
Witajcie. Dzisiaj chciałabym przedstawić sprawę, o której każdy praktycznie chociaż raz w życiu pomyślał. Chodzi oczywiście o podróże w czasie. Chciałabym zacząć od przedstawienia osoby, która twierdzi, że udało jej się rozwiązać tę zagadkę. A mianowicie chodzi o Ronalda Lawrence'a Malleta. Jest to amerykański fizyk teoretyczny. A jak rozwiązał zagadkę podróży w czasie? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy nomen omen cofnąć się do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Wówczas Ron miał dziesięć lat i stracił swojego ukochanego ojca Boyda, który zmarł na zawał serca w noc swojej jedenastej rocznicy ślubu z żoną Dorothy, w wieku zaledwie trzydziestu trzech lat. To tragiczne wydarzenie przewrotnie nadało sens i kierunek reszcie życia młodego Rona. Już rok po stracie rodzica Mallet sięgnął po komiks pod tytułem Wehikuł czasu autorstwa Herberta Wellsa i odkrył swoje powołanie. Niczym superbohater zapragnął jednocześnie, stawiając sobie jasny cel, zbudować maszynę czasu, która zabrałaby go z powrotem do pięćdziesiątego piątego, aby ocalić ojca. Przy czym ziarno ciekawości świata i technicznych sprawności zasiał w chłopcu właśnie Boyd. Po wojnie podjął pracę w sektorze mechaniki i elektroniki. Pokazywał swoim dzieciom, jak działają różne sprzęty, majsterkował razem z nimi i bawił się. Po śmierci ojca Ronald wpadł w depresję, do momentu, w którym to właśnie otworzył pierwszą stronę komiksu. Po tej lekturze zaczął sięgać po kolejne, aż dotarł i do książki Einsteina, mówiącej o tym, że czas nie jest absolutny. Następnie zawziął się i skończył szkołę. Wybrał się do wojska na służbę w siłach powietrznych, aby móc opłacić studia i tak w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim W wieku dwudziestu ośmiu lat otrzymał stopień doktora z fizyki na Uniwersytecie Stanowym Pensylwanii. Jednak nie od razu zajął się tematyką podróży w czasie. Z uwagi na wczesne lata osiemdziesiąte oraz fakt, że jest czarnoskórym mężczyzną, bał się odważnie głosić kontrowersyjne hipotezy. Lata mijały, a w osiemdziesiątym siódmym doczekał się tytułu profesora zwyczajnego. Najpierw znalazł swoją niszę w tematyce czarnych dziur. Na ich podstawie zauważył, że wirujące czarne dziury są w stanie wytworzyć pole grawitacyjne, które może doprowadzić do powstania pętli czasu. Dzieje się tak dlatego, że ruchoma czarna dziura ma dwa horyzonty zdarzeń, pomiędzy którymi zachodzi tak zwane przeciąganie czasoprzestrzeni. W swojej pracy bada również i opiera się na teorii względności Einsteina. Według niej czas i przestrzeń są ze sobą powiązane, więc gdy czarna dziura obraca się, zakrzywiając przestrzeń, zakrzywia się i czas biegnący, najprościej mówiąc, po linii prostej. A gdy zakrzywia się czasoprzestrzeń, ta prosta linia zakręca i w konsekwencji tworzy się pętla czasu. Oczywistym problemem w tej sferze okazuje się brak czarnej dziury pod ręką. Dlatego Mallet wychodzi naprzeciw z rozwiązaniem. Laser pierścieniowy. Miałby on wytworzyć mocną, wirującą wiązkę światła. Opierając się nadal na teorii względności, według której grawitacji nie tworzy materia, a energia, mówi, że skoro światło, czyli energia, może wytworzyć grawitację, a grawitacja wpływa na czas, to światło również może wpłynąć na czas. Tak w skrócie. Kolejny problem pojawia się przy kwestii rozmiaru tego cuda, bo gdy matematyczne równania na papierze się zgadzają, w praktyce jest nieco trudniej. Laser musiałby być naprawdę ogromny, aby ujarzmić taką moc, która też musiałaby być olbrzymia, także prawdopodobnie nie można by jej sztucznie wytworzyć w naszym uniwersum. No i dochodzi do tego sama umiejętność operowania światłem, tak by zaburzyć przestrzeń, której też jeszcze nie mamy. Żeby cokolwiek pchnąć w tym kierunku, potrzebne są milionowe środki pieniężne, których tak samo nie ma. Należy też podkreślić, że jeśli wszystko to miałoby swój pozytywny koniec w postaci funkcjonalnej maszyny czasu, można by się cofnąć jedynie do momentu utworzenia pętli czasowej, czyli uruchomienia maszyny. Nigdzie dalej. Tak więc nie będzie żadnego podglądania dinozaurów. Chciałabym w tym momencie trochę temat urzeczywistnić, żeby nie było, że mówimy tylko o nierealnych teoriach i skomplikowanych równaniach. Każdemu z nas zdarza się troszkę podróżować w czasie, czy to dzięki samolotom, czy autom. Przyspieszając w przestrzeni zwalnia czas. Sztandarowym przykładem są astronauci, którzy przebywając przestrzeń kosmiczną z dużą prędkością, starzeją się wolniej niż gdyby byli w tym samym czasie na Ziemi.
O tym właśnie mówi szczególna teoria względności Einsteina. Czas nie jest określony, jest to jeden z wymiarów. Istnieje wraz z przestrzenią jako blok, a więc skoro inne miejsca istnieją w tym samym momencie, jak my, czy Singapur, albo i Mars, przeszłość i przyszłość istnieją także gdzieś w tej czasoprzestrzeni. Podobne działanie ma gęstość grawitacji, o czym mówi ogólna teoria względności Einsteina. Im wyższa, tym wolniejszy czas. To można zaobserwować na przykładzie G P S-u. Czas na zegarze satelity biegnie szybciej niż na naszych urządzeniach, umożliwiając określenie położenia. Ronald Mallet od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego pracuje jako profesor na Wydziale Fizyki na Uniwersytecie Connecticut. Od dwa tysiące trzynastego jako profesor emeritus, a więc nadal pracuje naukowo, jak i dydaktycznie. W dwa tysiące szóstym roku wydał książkę wraz z Bruce'em Hendersonem pod tytułem Podróżnik w czasie – osobista misja naukowca uczynienia podróży w czasie rzeczywistością. Ale istnieje jeszcze jedna teoria otwierająca przed nami możliwość podróży w czasie. Tunele czasoprzestrzenne. Mają funkcjonować również na podstawie teorii względności. Einstein uważał, że możliwe jest tak jakby złożenie czasoprzestrzeni, co powodowałoby powstanie tunelu między dwoma lokalizacjami. Umożliwiałoby to podróż nie tylko pomiędzy tymi bardzo odległymi od siebie lokacjami bez potrzeby przekraczania prędkości dźwięku, ale i właśnie podróż w czasie. Tak abstrahując, czy to nie byłby świetny sposób, w jaki pozaziemskie cywilizacje mogłyby do nas docierać? Być może oni dotarli już do tego, jak zbudować samodzielnie taki tunel, ponieważ my jak na razie błądzimy w ciemnościach. Jednak niektórzy fizycy twierdzą, że będzie to całkiem możliwe w przyszłości. Oprócz zbudowania takiego tunelu trzeba by również było wymyślić, jak je ustabilizować i zabezpieczyć przed zapadaniem się w sobie, miażdżąc wszystko. Tu z pomocą może przyjść ciemna energia, którą naukowcy wciąż próbują dorwać. Myślę, że każdego pociągałaby wizja podróży w czasie, czy to w przyszłość, czy w przeszłość. Ale co z konsekwencjami? Od razu uderzają nas obrazy rodem z filmu Efekt motyla, gdzie najdrobniejsza zmiana dokonana na linii czasu może mieć katastrofalne skutki. Ten problem próbuje opisywać paradoks dziadka. Cytując: Podróżnik w czasie wstecz chce zabić własnego dziadka przed poczęciem swojego ojca lub matki. Skoro podróżnik jednak się narodził, to jego próby powinny zakończyć się niepowodzeniem.
Równocześnie zakłada się, że podróżnik zachowuje zwykły wpływ oddziaływania na otoczenie. Przyjmuje się więc dwa warianty wydarzeń. W pierwszym podróżnik nie jest w stanie dokonać niczego, co mogłoby uniemożliwić tę podróż w czasie, skoro ona już się dokonała. Według zasady samospójności nie ma możliwości zmiany linii świata, czyli paradoks czasowy nie ma prawa istnieć. Nie da się zmienić tego, co już się wydarzyło. W drugim udaje mu się zabić dziadka, ale skutki w postaci nienarodzenia się wpływają jedynie na wszechświat, w którym się znalazł, a nie z którego przybył, zgodnie z teorią wielu światów, opartej na mechanice kwantowej. Nieco szerzej mówię o tym w moim poprzednim filmie, do którego odsyłam. Myślę, że całkiem ciekawą powiązaną sprawą są domniemani podróżnicy w czasie, którzy twierdzą, że mają za sobą wycieczki zarówno w przeszłość, jak i w przyszłość oraz znają wszelkie sekrety z tym związane. Dajcie znać, czy oglądalibyście i do kiedy najchętniej byście się udali. Bywajcie!